Cześć, z tej strony Grzesiek i Misiek z ekipy Wiara i Zabawa. Z okazji drugich urodzin y, nagrywamy nasze Q and A. Pozdrawiamy nieobecnych Michała jednego i Michała drugiego. No i żeby nie tracić czasu, to od razu y, przechodzimy do pytań. Kiedy nowa piosenka?
Nowa piosenka, no niedługo, niedługo i nawet będzie jeszcze taka mała premiera niedługo, mam nadzieję na kanale kartofliska kropka p l, bo jak wiecie, jakiś czas temu nagraliśmy dla nich hymn i kawałek tego hymnu będzie w programie meczowym z futsalu kobiet, więc serdecznie zapraszamy też na ich kanał, a nasza piosenka?
Nasza piosenka będzie na święta, będzie trochę w innej stylistyce yy, niż dotychczas, więc na pewno będzie bardzo ciekawie. Drugie pytanie. Kiedy powstaliśmy i w jakich okolicznościach?
Ho, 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 ho.
No to było no, dwa lata temu, dlatego obchodzimy drugie urodziny. Pamiętasz, Misiek?
No to było, czekaj, to było chyba Umielni.
Nie, to było u ciebie. U ciebie oglądaliśmy, Abstrahuję oglądaliśmy.
No, no tak, ale Umielni było to, żeśmy się ogarnęli, yy, jak to ma, ma wyglądać chyba, czy jakoś na mieście było. Ale to coś, coś było grane u mnie i Umielni i wszędzie u każdego.
To już było dwa lata, to już było dawno, więc dokładnie nie pamiętamy. No ale to było tak, że oglądaliśmy yy, razem.
trzynaście powodów, dla których, yy, jak wyjść, z, nie, trzynaście powodów, przez które wie, że to jest friendzone, coś takiego.
Yy,
Marcin Stankiewicz to nakręcił.
yy, tak, takie róż-, oglądaliśmy różnych youtuberów i pomyśleliśmy, że czemu by nie zrobić coś takiego tylko yy, w takiej, tak właśnie, po katolicku, no i pomysł przerodził się yy, w rzeczywistość, no i tak już działamy dwa lata.
Po katolicku.
Kiedy nowe nagrania i jaki skład? No skład to yy,
Michał Szostak, Grzegorz Dytrych, Michał Dłuski, pozdrawiamy serdecznie.
no, Michał Mielniczuk, którego też pozdrawiamy.
I
No i być może ktoś jeszcze tam do nas będzie na bieżąco dołączał. Kiedy nowe nagrania? Ja mam taki pomysł, żeby zrobić coś na Adwent, także y, możecie niedługo się tego y, spodziewać. Skąd pomysł na taką formę zaistnienia? Zanim odpowiemy, no to nie chodziło nam o zaistnienie jako takie, żeby być tam popularnym, tylko chcieliśmy właśnie głosić mm, Ewangelię. Dlaczego taki, taka forma głoszenia?
no coś nowego, takiego, które, którego nie ma, bo jak wiemy, dużo mamy tych youtuberów od Abstrahui, pomimo Malczyńskich, innych youtuberów, którzy nagrywają to samo non-stop, a my zobaczyliśmy, że można zrobić też to samo, tylko że w sposób katolicki, tak? Na przykład zamiast szkoła dawniej i dziś, na przykład zrobiliśmy lekcję religii, tak? Jak jest na lekcjach religii dziś. Więc taki system, który jest już jakby znany wszystkim, tylko że, mam, że go przedstawiamy w sposób katolicki, tak? W sposób zabawny. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale jakoś tak to idzie.
Nie, dobrze, dobrze, tak. Właśnie chodzi o to, że chcieliśmy y, inaczej ewangelizować niż do tej pory. Nie głosić jakichś tam kazań y, albo takich y, pustych sloganów typu Bóg cię kocha, tylko z humorem przekazywać prawdę wiary.
Okej. Okay. Kiedy nowe odcinki Turboteologii, to ja obiecuję, że będą podczas adwentu takie w formie właśnie przygotowań do świąt, różne takie tematy będę poruszał.
No właśnie.
No, także niedługo będą te odcinki. Z jakich jesteśmy parafii? Misiek, z jakiej jesteś?
Ja jestem z Ursynowa, z Tomasza Apostoła.
Ja jestem parafia świętego Zygmunta w Słomczynie.
Michał M. jest z parafii świętego, jest z Raszyna świętego Szczepana, tak, ze świętego Szczepana, a Michał D.
Szyba Szczepana. Świętego Szczepana.
jest z parafii y, Trójcy Świętej na Powiślu. Teraz tam ta parafia, tamtą, tą parafię teraz jego przejęli zakonnicy bodajże karmelici chyba bosi, coś takiego. No trochę Michał ma za, za, zawirowań, ale, ale jest.
Na pewno jesteśmy z parafii rzymskokatolickiej.
Katolickich, o to tak, to tak, tak.
To, to na pewno. Skąd pewność, że wiara katolicka jest tą słuszną? No to takie do mnie będzie takie teologiczne pytanie. Krótko odpowiem, yy, nie ma takiej pewności, to na pewno, że tak się już wyrażę. Po prostu yy, widzimy ilość cudów, które yy, występuje w obrębie yy, Kościoła katolickiego, a te cuda no, potwierdzają to, że możemy mieć, no, nazwę to w cudzysłowie, pewną pewność, że nasza wiara jest słuszna. Jak robimy aranżację do piosenek? No to wszystko powstaje na komputerze.
No.
Ja nie umiem na niczym grać, jedynie na nerwach.
Tak jak ja.
Tak.
<laughs> No ja umiem grać w piłkę, to tamto.
Także całą... O, no ja też trochę umiem grać w piłkę. Jeśli chodzi o muzykę, no to całość komponuję na laptopie. No są różne programy do tego, tak, no Fruity Loops, Audacity, Dance J, tam masa różnych, z których można korzystać i komponować i głównie tak to wygląda. No to teraz Misiek, ty opowiesz, skąd pomysł na nazwę Wiara i Zabawa oraz Gejzer? No Gejzer to na pewno będziesz mógł odpowiedzieć.
Gejzer to... Po, Gejzer w ogóle powstał cztery lata temu byliśmy na oazie, jak razem? Cztery?
Yy, byliśmy w dwa tysiące dziesiątym roku, bo był czternasty, czternasty, w dwa tysiące czternastym był mundial w Brazylii, to pamiętam.
Czekaj. Tysiące dziesiąty. Nie w dziesiątym, czternastym.
To tak.
To byliśmy po mundialu. No to już cztery?
No to już trzy lata ponad.
Cztery, no bo już niedługo ten.
No to byliśmy latem.
Trzy, cztery. I byliśmy razem w pokoju, no i mieliśmy takie coś jak Sacrosong. No i tam mieliśmy taką grupę specjalną na oazie, takich największych liderów. Jednej było nas chyba osiem osób, czy dziesięć nawet w pokoju.
Tak, dziesięć osób.
I każdy był na takim poziomie wow. No to i tak dwóch kolegów powiedział, Robert i Paweł, pozdrawiam Roberta i Pawcia.
Pozdrawiam.
Yy, powiedzieli, że może Gejzer, bo kiedyś mieli taką, byli na jakiejś imprezie, jakiejś, mm, gdzieś na jakichś urodzinach, no i było karaoke i tak się nam nazwali. No i był ten Sakura Song i zresztą tak powiedzieli, że zespół Gejzer i żeśmy wyszli, zaśpiewali. No i potem tak to zostało, tak samo jak żeśmy właśnie robili ten przebój, tak, przebój lata dwa tysiące szesnastego, szesnaście, szesnaście, yy, Światowe Dni Młodzieży.
Tak, tak, tak.
To właśnie tak żeśmy myśleli, jak to, też, jak to się nazwać. No i tutaj żeśmy zgodnie ze, ze sobą powiedzieli, że gejzer. Trochę taka nazwa jest cyjna, ale...
Nie jest kontrowersyjna, ale oznacza to gorące źródło wiary płynące w naszych sercach. I tyle.
A czemu wiara i zabawa?
A wiara i zabawa, no to...
No bo jesteśmy wierzący i radośni.
Zabawa, <laughs> tak. No już jak zakładaliśmy ten projekt, no to szukałem takiej nazwy, która by jakoś była mm, zwięzła, łatwa do zapamiętania i nas dobrze opisywała. No i wiara i zabawa chyba idealnie nas opisuje, bo jesteśmy i wierzący, to co Misiek powiedział, i umiemy się bawić, jesteśmy radośni, bo pokazujemy radosną stronę Kościoła. No to były właśnie te pytania w naszym urodzinowym Q and A.
No i,
Dziękujemy za to, że jesteście z nami, za to, że będziemy.
i teraz
Pozdrawiamy też naszych hejterów, także yy, dzięki, że jesteście.
bez was nie dajemy sobie rady.
No tak, ale przede wszystkim dziękujemy naszym fanom za to, że jesteście, że nas oglądacie, że wspieracie dobrym słowem. No to co?
No to teraz jak familia dziś się żegnamy, machamy.
Tak, machamy i wy do nas też.